Mój super rozpłodowiec, oryginalny Janssen. Zapraszam na film. Welcome to my new video. Top Breeding Cock. Hello meine Freunde, witajcie meine przyjaciele. Hello my friends. Dzisiaj wam pokażę oryginała Janssena po dwóch oryginalnych gołębiach, które zakupiłem u Louisa Janssen. Today I show you original Janssen pigeon from direct from two original who I buy by Louis Janssen. Latte Blaue von zweitausendvier, schon Latte Blaue, Lichte, Lichte, z jego najlepszych gołębi, a matka znowu pochodzi po oryginalnych gołębiach Louisa Janssen. Standardbild, fünf Generationen. Machen wir mal hier. Tu macie cały rodowód. Zapraszam na film. Welcome to my video. trzy pięć siedemdziesiąt trzy. Po dwóch oryginałach od Louisa Janssen. sześćset trzydzieści pięć razy sześćset trzydzieści dwa. Tu są moje oryginalne Jansseny. Here my original Janssen. The Vater sześćset trzydzieści pięć. To jest jego ojciec. This is his father. six hundred fifty thirty-five. Jego oryginalny rodowód. Matka sześćset trzydzieści dwa. Sławno Klamper. Famous Klamper. This is the mother. I jej rodowód. Pedigree. His number, jego numer zero trzydzieści dziewięć, dziesiąty rok, trzydzieści pięć siedemdziesiąt trzy. Original Janssen, direct from the famous Klamper daughter with the famous Lichte. From the biggest expensive pigeon of Louis Janssen. Z najdroższych gołębi, które istnieją. Oryginały od Louisa Janssen u nas w rozpłodzie. Super rozpłodowiec u Kulbackich. Super breeder by Kulbacki. Tutaj czyste Jansseny, samce. Dokarmiałem jeszcze swoje młodziki.
Original Janssen, Louis Arendonk Janssen. Weltberühmter Schlag from Arendonk. Czyste Jansseny, samce. Reine Jansenvögel. Lichte, Prinzess, Winterjung, Septembermann, Voss. Drei direkte Kinder aus dem Superzuchtpaar Lichte. Trzy najlepsze dzieci, syny mamy w rozpłodzie. Lichte. Znane na całym świecie. Jeden brat w Tajwanie, po nim potomstwo zdobyło kilka milionów. Tu macie tą rodzinę. W każdym gołębniku powinny być jeden oryginalny gołąb ze sławnej hodowli Louisa Janssen. Gołębie szczepione z pełną dokumentacją wysyłamy na adres zamawiającego, obojętnie gdzie mieszkasz. Tutaj czyste Jansseny, samce. Dokarmiałem jeszcze swoje młodziki. Original Janssen, Louis Arendonk Janssen. Weltberühmter Schlag from Arendonk. Pozdrowienia.